Nie można by tego po prostu zrobić? Na przykład pokazać? Zobacz pan, ja otwórz kamerę, nie może pan pokazać, że ma pan ten imiennik, czy nie? Dobrze, zadam panu pytanie.
Już mówiłem, to nie pan prowadzi interwencję, tylko policja. A jeżeli ma pan jakieś zastrzeżenia, to pan zgłosi skargę.
Zadam panu pytanie, ale proszę pana... Proszę pana, ja panu powiem coś takiego, nie? Ja mam się poddawać każdemu poleceniu policjanta, który wy- wydaje?
Tak.
Tak, proszę pana, jak y, pan by chciał zgwałcić moją żonę i by powiedział, że będę, ma pan stać na boku, to ja mam to zostawić, czy panu raczej wpiernicz spuścić? Jak by pan się zachował?
To znaczy pan
Więc na podstawie prawa i w granicach, tylko i wyłącznie na takie, a nie na każde polecenie mam się zachowywać w taki sposób, że mam je spełnić.
To jest kwestia pana interpretacji.
Jak to jest kwestia mojej interpretacji?